Karta na dziś, 20 maja 2025. As kielichów. Dzisiaj energia w dniu, bo dzisiaj mamy też wibrację siódemki, ale też astrologicznie mam taki astrokalendarz, w którym robię też swoje te notatki do karty na dziś. Podpowiada, że dzisiaj jest dzień skupienia się na emocjonalnej introspekcji. I ta karta na emocjach i na intuicji. I właśnie ta karta jest dzisiaj o tym. Ta karta pokazuje, jest takie powiedzenie też, pomyliłaś niebo z gwiazdami odbitymi na powierzchni stawu. I ta karta jest trochę takim o tym, bo tu w tym stawie mamy odbite właśnie to niebo, to piękne niebo z tymi kolorowymi chmurami. I ta karta przynosi takie przesłanie. Co jest tak naprawdę prawdziwe? Czy to niebo właściwe z tymi gwiazdami nad nami, czy to, co się odbija w stawie? I odpowiedź nie jest jednoznaczna. <laughs> Bo właśnie ta karta zaprasza cię do tego, żeby czasem zobaczyć prawdę w tym, co się wydaje tylko odbiciem, co się wydaje być nierzeczywiste, co wydaje się być złudzeniem. Dzisiaj ta karta ci mówi: posłuchaj swojej intuicji, posłuchaj swojego serca, posłuchaj swoich uczuć. Ale jednocześnie ona ci mówi: zachowaj równowagę, żebyś nie, mówiąc wprost, nie utopiła się. <laughs> Żebyś pochylając, chcąc się jak najbardziej przyjrzeć temu, co jest na tej powierzchni wody odbite, żebyś nie wpadła do wody. Żebyś nie, bo mamy w sobie taki ludzki odruch, dotknąć. Jak dotknęłam, to znaczy, że sprawdziłam, to znaczy, że wiem. Nie? A tutaj dotykając tego stawu, możemy niechcący wpaść po same uszy. Może to jest właśnie dla ciebie to, co powinnaś zrobić teraz. Ale ta karta ci mówi, nie sugeruj się tym, co oczywiste i co ci wszyscy mówią, że jest prawdziwe. O, znajdź swoją własną prawdę. No. Taka karta trochę wywrotowa dzisiaj. Także daj znać, jak z tobą zarezonowała. Zapraszam cię po więcej. Oczywiście, a na dziś to wszystko. Pa, pa.